Siemano, witajcie z tej strony Wojani. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bed Wars. Zobaczcie, kupujemy sobie rzeczy. Cyk, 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 pyk, pyk, jeszcze tak, okej. Zabudujemy sobie oczywiście nasze łóżeczko również i widzimy, że już pan różowy do nas leci. To nie jest za dobra opcja, więc spróbujemy się zabudować. Jak widzieliście, no zrobiliśmy jakąś tam mniej więcej zabudowanie, prawda? Ale to nie jest najlepsze zabudowanie na świecie. Dobra, więc chodźmy do niego w ten sposób. Cyk, cyk. Oj, chyba się nieco zdziwiłeś. Cyk. Ej, czekaj. On mi wyrzucił diaksy. Jakby, dlaczego wyrzucił mi diaksy? On mi coś pisał? Bo jeśli się okaże, że to mój widz, to ja wyrzucę te diaksy. Ale nic nie pisał, więc chyba mogę je skorzystać z nich, bo jednak, no wiecie, może było tak, że po prostu wyrzucił przez przypadek. Kto wie, więc zostawię sobie te <laughs> diaksy i widzimy, że znowu do nas leci. Cyk, cyk i... Okej, chce się klepać, już myślałem, że nie chce się klepać, ale bardzo dziwny przeciwnik. Zaraz zobaczymy, co tam właściwie, o co mu chodzi, dlaczego tak się zachowuje. Okej, chodźmy, sprawdzimy, co tam u niego. Siemka wariacie, siemka sąsiedzie, co tam, hello. Okej. Dobra, zostawmy go na chwilę, zostawmy, niech on sobie robi co chce. Weźmy sobie w każdym razie nasze tutaj rzeczy, które zdobyliśmy, diaksy. Zróbmy sobie ochronę, tak, ochrona nam się bardzo przyda. No jednak fajnie by było już jakieś podstawowe ulepszenia mieć. Dobrze, proszę bardzo, ochrona i do tego zrobimy również naszą pułapkę, przez którą przeciwnik będzie musiał dłużej kopać nasze bloki, żeby zniszczyć nam łóżeczko. Dobra, zaraz będziemy mieć jeszcze ostatnią sztabkę złota i w ten sposób, słuchajcie, będziemy mega dobrze rozbudowani, no bo jednak hello, żelazna zbrojka, dodatkowo żelazny mieczyk enchantowany na sam początek gry. Myślę, że to jest bardzo dobre, myślę, że to są już bardzo dobre rzeczy. Okej, chodźmy w takim razie do naszego przyjaciela różowego. Siemka, sąsiad różowy, co tam u ciebie? Dobra, idziemy, idziemy i zaraz sprawdzimy, co on tam właściwie kombinuje. Póki co rozbudowuje się cały czas, widzę, ale nie możemy mu pozwolić na to, nie możemy... O nie, no już zdążył kupić. Okej. On bardzo, bardzo nie ogarnia. Nie ogarnia chyba, o co tutaj chodzi, no ale dobra, no to nie jego wina, może się dopiero uczy grać, prawda, no kto wie, dobra, chodźmy sobie tutaj w takim razie, zostawmy go na tą chwilę i chodźmy sobie na środek, tak, to będzie też dobra opcja, no ale on mnie goni, zostaw mnie, nie goń mnie, nie goń mnie, dobra, sprawdzimy, czy na moście mnie rozwali, czy ja go rozwalę. O boy, no nie, sam spadłem, ajajaj, ja chciałem po prostu, wiesz, tak pobawić się trochę z nim. Dobra, widzimy, że żółty już jest na środku, tam się dosyć dobrze rozbudowuje, więc to może być z nim problem na przyszłość. Nie no, chyba trzeba będzie rozwalić tego różowego. Bardzo bym tego nie chciał robić, bardzo nie chciałbym, najbardziej bym chciał zostawić go na koniec, wiecie? Bo jednak fajnie by się go trollowało, trochę się z nim bawiło, ale jak widać, że on ewidentnie chce mi rozwalić łóżeczko, no to aż no, niezbyt fajnie, nie? Chyba że on zaraz wróci na bazę, no kto wie, nie chciałbym w każdym razie teraz stracić łóżeczka, więc chyba jestem zmuszony rozwalić jego bazę. Gdyby natomiast on był jakimś moim dalszym tam sąsiadem, który dalej by się trzymał, to mielibyśmy jeszcze szansę go jakoś właśnie tutaj potrolować, pobawić się z nim, wiecie, o co chodzi. Dobra, widzimy, że on wraca z diaksami. Nie, dobra, trzeba będzie go ewidentnie rozwalić. Naprawdę, nie ma co, on mi będzie zabierać rzeczy. Dodatkowo ja będę udawał, że go nie biję i skończy się na tym, że wiecie, no elo. No i patrz, już zrobił sharpnessa. Ma mega duże lagi. Okej. O kurczę, no ładnie. No ładnie, ale on biegał do tyłu wręcz. Fajnie, fajnie, dobra, weźmy sobie w takim razie rzeczy. No, sąsiada rozwaliliśmy, zjadł nam trochę czasu, bo jednak, no, chcieliśmy się z nim bawić, nie wyszło. Gdyby był na przykład tam, nie wiem, w miejscu, gdzie jest żółty, takim sąsiadem dalej, to luz, moglibyśmy tam się z nim jeszcze pobawić, pograć i tak dalej, i tak dalej. Ale na obecną chwilę to nie wyszło, więc dobra, chodźmy tutaj. I lecimy sobie na emeraldy. Słuchajcie, MC gry będą otwierane już niedługo. Serwerek obstawiamy, że za około 2-3 tygodnie będzie już startował, więc jeszcze przed sierpniem chyba, przed sierpniem będzie oficjalny start, tak już myślimy. Nie no, do sierpnia już się wyrobimy na 100% procentów procenciaków, tak, no to już jest coś takiego, że mamy tyle zrobione, że to już jest właściwie potwierdzone info, że przed sierpniem będziemy mogli startować. Mieliśmy zrobić oficjalny start serwera na 1 sierpnia, ostatecznie tak nie będzie, słuchajcie, nie będzie tak, 1 sierpnia nie będzie oficjalny start, to dlatego, ponieważ planowaliśmy, jaką datę dać na oficjalny start, ale nie jesteśmy w stanie jeszcze określić dokładnie startu, kiedy on będzie, więc daliśmy tak naprzód, czyli na przykład zrobimy serwer tydzień przed 1 sierpnia i musielibyśmy w takim wypadku czekać cały tydzień, bo jednak datę ustaliliśmy na 1 sierpnia i byśmy musieli czekać 7 dni, żeby móc wystartować serwerem, podczas gdy serwer byłby gotowy. Więc postanowiliśmy, że to jest bez sensu i po prostu kiedy serwer będzie gotowy, damy wam znać. Zrobimy ogromnego live'a i będzie kozacko. Dobra, widzimy tutaj również żółtego, który coś kombinuje. No on jest mocno rozbudowany, prawda? On jest mocno rozbudowany. No ale miejmy nadzieję, że sobie jakoś z nim poradzimy, prawda? Okej, tak. Tak to wygląda. Dobra, co ty tutaj kombinujesz? Musimy to mądrze rozegrać, bardzo mądrze. On chyba też coś tam ogarnia, normalnie by chyba już na nas normalnie, tak wiesz, szybko szedł. Ale póki co tego nie widać. Poczekajmy sobie na tego czerwonego, co on tutaj będzie kombinował. Dobra, dobra. Dobra, dostał też. Oh boy! Oh boy, ale mi zrobił strefkę. Dobra, on może mieć protka lepszego i tak dalej. Oczywiście zbrojkę już ma lepszą, więc to jest też na minus dla nas. Ale ja bym chciał go rozwalić, ja bym bardzo chciał go rozwalić, więc zróbmy to. Zróbmy to, bo to jednak jest przeciwnik dosyć trudny, widać. Dobra, cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, pijemy poteczki. On już do nas leci. Dobra.
Dobra, tak, tak. Pyk. I biegniemy, biegniemy w takim razie do niego. Szybciutko, póki co jeszcze nie wypiłem potkę na niewidkę, ale to zaraz chyba ogarniemy. Dobra, musimy najpierw się podbudować tutaj. Okej. Okej, cyk, cyk. I lecimy do niego. Czym on ma zabudowaną łóżeczkę? Zaraz to sprawdzimy. Cały czas mam potkę na niewidkę, więc bardzo dobrze. Wróćmy sobie w takim razie tu. Poczekajmy, jak zniszczy mi łóżeczko i jak zacznie spadać, co? To jest dobry plan. Okej, cyk. Ej! Żółty nie ma łóżeczka! O nie, ale błąd popełniłem, słuchajcie ludzie. Ale popełniłem błąd. Dobra, w takim razie zabieram sobie to wszystko. Ale popełniłem błąd. Nie, nie. I ja teraz stracę łóżeczko, bo ja myślałem, że rozwalę jego. Ale lipa. Dobra, słuchajcie, to jest ogromny błąd. Dobra, no słabo, słabo zrobiłem, że takie coś, taki błąd popełniłem. No ale dobra, chodźmy sobie dalej w takim razie. Spróbujmy tam się do niego dostać. I gitarka. Może jakiś łuk byśmy jeszcze ogarnęli. To byłoby przyjemne, nie ukrywam, łuk zdobyć na obecnym etapie gry. Bardzo by się przydał. Okej, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Jak tam wygląda właściwie sytuacja z innymi teamami? Okej, tak, tak. Dobra, możemy brać już łuk. Nie, jeszcze nie możemy, naprawdę? Jeszcze nie? Jeszcze nie? Dobra. No nie, ile mam tego? 4, 4, to ostatnie dwie, dwa emeraldy ostatnie. No dalej, musimy dać radę, musimy dać radę. Mamy golema, więc to jest jak najbardziej na plus. Golem nas jednak trochę obroni. 6, nice, mamy 6, mamy 6, więc wracamy sobie. Chciałbym sobie wrócić do tej bazy tutaj żółtych po raz kolejny. Nie wracamy do swojej bazy, bo jednak on tam może być u nas w bazie. I to byłaby lipa. Oj, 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 tutaj muszę uważać. Okej, podbudujemy się i lecimy z tematem do żółtych. Jazda do żółtych. Widzimy, że no żółci naprawdę jest gościu ogarnięty. Może być z nim problem, ale trzymajmy kciuki, że tak nie będzie, że ostatecznie damy sobie radę. Zobaczymy. Tak czy siak leci za nami. Leci, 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 leci. Bierzemy teraz szybciutko emeraldy, łuk. Cyk, dobrze. 2, 3, 4, 5, 6. Okej, bardzo dobrze. Okej. Okej. Cyk. Dobrze! Dobrze! Poradziliśmy sobie z gościem. Poradziliśmy sobie. Nice! A gość... Nie no, ale to było piękne. Ja wiedziałem, że z nim mogą być problemy i chciałem udawać, że nie mam łuku. Wiecie, o co chodzi? Taka taktyka typowa Wojana. Chciałem udawać, że nie mam łuku, a jednak mam i udało nam się go rozwalić. O to właśnie chodzi. Wróćmy sobie w takim razie do nas tutaj. Zróbmy sobie lepszego procika. To też jest bardzo spoko opcja. O, i jeszcze możemy zrobić sobie szybkość, wiesz, haste'a. Będziemy mogli szybciej klepać, o to właśnie chodzi. Dobrze, możemy już spokojnie sobie iść na środek po raz kolejny. Zostałem ja versus czerwony. Więc czerwony gdzieś tutaj musi być. Nie mam niestety emeraldów, żeby zrobić kompas, więc chodźmy sobie po te emeraldy. Może uda nam się go również tutaj gdzieś znaleźć, kto wie. Zjedzmy sobie refkę, musimy być cały czas na refie. Okej, mamy jednego emeralda, zaraz będziemy mieć drugiego.
Czekaj, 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 wydawało mi się, że ja tam kogoś widziałem. Dobra, cyk, cyk. Gdzie jest czerwony? 115 metrów ode mnie. Okej. No, kawałek jest, kawałek jest, nie ukrywajmy. 75 metrów, 60, dobra, gdzieś tutaj jest. Widzimy go. Okej. Okej. Co tam u ciebie? Co tam u ciebie, wariacie? Co tam u ciebie, wariacie? Co tam powiesz? 26 metrów. Dobra. Oh boy, ty! On ma dużo fireballi. To może być problem. Dobra. No, jak ja tego nie mogę w ogóle odbić? Nie mogę ani trochę tego odbić. Lipa, lipa gościu normalnie, lipa. Idziemy do niego. Idziemy. Musimy dać sobie radę ostatecznie. Okej, cyk. Cyk. I cyk! Dostał? Jest! Spadł! Zrzuciliśmy go! Udało się, ludzie! Victory! Wygrana! To była mega szybka ręka. Mega ładnie nam poszło, więc bardzo dobrze. Słuchajcie, MC gry już niedługo startują, mówię. 2-3 tygodnie i będzie można już grać na oficjalnym serwerze MC gry. Najlepszy serwer w Polsce z Bedwarsami, ludziska. Oraz później będą oczywiście inne minigierki. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!